Ano, bo tam coś pochano u was i kogoś, kto jest wrogiem cerkwy, także warto poczuć. Tylko ważne jest, żeby dywy, nie patrzeć na stać, tylko patrzeć na, na konkretne kompetencji. Nie jest to demokratyczny proces, to jest eklezjalny proces. o woli Bożej. A zaraz, jak się ty skażesz, to się nauczy cerkwa o homoseksualizmu, dla ciebie nie ma jej misji. Tak. Ісусу Христу, віки слава Богу. Ми дуже радіємо, що ви знайшли час поспілкуватися про одну з таких найвизначніших подій церкви останнього часу: це синод про синодальність. І ми сьогодні хотіли від вас почути, трошки так розкрити, можливо, Ті не таємниці і не секрети, але суть і глибину тих процесів, які були порушені під час синоду, якісь такі важливі теми, які варто нам, християнам, католикам в Україні, знати, щоб розуміти, в чому був сенс того синоду, які будуть для нас його наслідки, про що ми повинні обов'язково знати, щоб могти включитися у ці синодальні процеси. Почнемо, може, спочатку дві сесії синоду Україна брала в обидвох сесіях участь. Так, може коротенько історія цього процесу. У 2021 році папа оголосив цей процес синодальний. Більшість людей не розуміла, що це означає синодальність, бо постійно це питання: що це є синодальність? І можна відразу сказати, що в цьому документі підсумковий документ. Синоду вже є якесь окреслення, дефініція синодальності, але може потім пізніше. Так що спочатку консультація, велика консультація, ну з ких... хто таки хотів міг сказати свою думку про те, як, як має виглядати життя в церкві, було навіть підкреслення, що немає тем, про які не можна говорити. Всі теми можна говорити. Можна сказати, що це такий досить безпрецедентний випадок в історії But... церкви, коли дуже наголошувалося на тому, що важливою місією в участі, участі в синоді мають миряни. So. Вони покликані, як ніхто інший, висловити свою думку. Висловити свою думку, зрозуміло, що це яким чином створило які виклики, з якими не так легко впоратися, маю на думці те, що. pojawiły się temy, skażemo nie ortodoksji, jakieś środowiska, które jaki, no, szukają swojej identyczności jak ochreszczeni w tym współczesnym świecie, gdzie kultura jest niechrześcijańską i, no, i szukają siebie. E, i pro, no, proponują jakieś rzeczy, jakie w nie nie wpisują się w nasze rozumienia wiary. Ale takoż, no, wony je ochrzeczeni katoliki i mieli takby prawo głosu mogli proce mówić. taka była, jakby, sytuacja. Tak, że w konsultacji był dokument, jaki był przygotowany na kontynentalne zustrzyc. Takoż staje no, się pierwszy raz w historii, wydłuż się takie wielkie kontynentalne zustrzyci. Na nasza była uprazi. Europy tam Ukraina była no, przedstawiona reprezentowana niż wszystkie cerkwy, to mówiąc, z każdej cerkwi było cztery przedstawniki, a z Ukrainy były trzy cerkwy, tak że 12 tak Także to było był znak no, no u nas zrozumiło ci konsultatywny etap troszkę się przez wino To nasza nasza konkretna sytuacja. Po spotkaniu w Prazji gdzie były różne, bywało tak już dużo propozycje propozycji, dumki Był dokument, jaki potem posłużył do wypracowania dokument, ro -roboczych dokumentu na sesję synodu jepiskopów, jaka wrze w Rzymie, to już synod jepiskopów. Rok temu, w i dwie rzeczy, jak i nowi w Synodzie Episkopów, że pierwszy raz w historii w Synodzie Episkopów brały udział niej episkopy. nie pamiętam, nie ilości. w dokładną gdzieś 20-25% to byli mężczyźni, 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 jaki byli proponowani konferencjami episkopskimi no, kontynentu no i potem papa, czy sekretariat synodu wybrał kohoś z Ukrainy była pani Maria Sawo z Mukaczewa, drużyna Saszczyłyka jak taki przedstawnik właśnie takóż Miriany z Ukrainy i to i druga rzecz taka nowa, że sposób pracy był w grupach nie jak no, ranie, że, że wszyscy razem i jest i do, dopowiedzi ale w grupach Da, gdzie wykorzystywała się ta metod rozmowy rozmowy w duszy, że trzymało czasu na mówczenia, mow na jakąś modlitwę i także słuchania, ta, że, na przykład każdy miał trzy minuty, żeby na konkretną temu. Сказати своє слово. То, власне, має питання у зв'язку з такими працями в групах, коли зустрічаються єпископи, миряни, священники, богопосвячені особи різного рівня, люди, які задіяні в церкві кожен на своєму місці, або просто мають що церкві сказати. Чи не виникало якихось таких напруг між учасниками конкретних груп, коли люди хотіли донести свою думку, вважали себе непочутими, незрозумітими? І намагалися так якось таким більш не скажу агресивним, тільки таким наполегливим способом цю думку донести. В групах, як я був, то протягом тих двох сесій синоду це було п'ять груп різних англомовних груп, бо то мовні групи. Не пам'ятаю, щоб був якийсь такий, ну якийсь конфлікт відкритий. czas no, minimalnie tam było. To żeby tak przygaduj sobie, co e, gdzieś ktoś tam skazał i, i, i jakaś taka emocjonalna reakcja. E, tu można skazać z mojego boku, tam, emocjonalna reakcja, ale sposób pracy też, że no, każdy ma 3 chwile, ty nie przerywajesz mu, on może dowodzić swoją opinię. Każdy ma prawo skazać swoją. Z e, my jakby trzymaliśmy się, ja chociaż, no, zrozumieć, że. Bo była różnica w poglądach. Nawet no, no, wielka może za. Za słowością, słowo, wielka, a może i wielka różnica w poglądach na rozumienia rozumienie jakich rzeczy wiary, moralności, podróżia, e, ludyny, seksualności, możemy się różnica nawet duże. Ale słuchali od jednych o no, tak, taki był metod i no to było tak już jakoś ośkoś Мабуть, це вперше на синоді єпископів була така, так активно обговорювана тема деяконату жінок. Ролі жінки в церкві, її місця, спроба якось доцінити вартість жінки, підняти її вище по щаблях ну... в керівних посадах і так далі. Ну, склалося принаймні таке враження частково, крім інших тенденцій. Чи можна я... було прослідкувати? А... Я довершу свою думку, які країни чи континенти, чи частини світу найбільше наполягали власне на тому доціненні ролі жінки в церкві? Хто в нас ну я би не сказав, звучаний, що це Pierwszy synod, gdzie tak dużo mówiło się o roli kobiet. roli żonóg. Ja, to no, mój pierwszy synod, ale był synod, jaki zakończył się adkordacją apostolską, e, jako poświęceni na roli żonci, żyn I tam ja przypuszczam, było przed wszystkim mówiło się o roli kobiet i doceniwa 러시아 no tu rol jaka wpisana duże miejsce w przyrodę uzinki jak materii jak wychowatelki e, jak ciaka wydemolitfu jaka przedaje żiru neka ta również może brać i odpowiedzialność w jakichś profesyjnych dielankach z tego razu w tym może je różnica że tego razu także jakieś osoby środowisko na głosowano nagłosz... nagłosz... pro Те, що жінка, крім того, що. Ну, бо це 99% жінок це робить, да? приходить до, до храму, молиться, допомагає, надихає, служить, підтримує ну, різні речі, які ми знаємо. Також в наших спільнотах в часи комунізму дуже часто ж, жінки були jakby, голови цих, цих спільнот в, в практиці. Да? I to, jeszcze jest wyklikomne stylki i obecność жінок, co przysutnych chłopaków w naszych spinotach, nasze one bilsze brały rolę, ponieważ w większości nie nie rachując się szczęlików, to większość funkcji Tak, każdeg mają żenocze oblicz. oblicza. No tu, tu już i szło jakimś żeby takóż docenity ci no, potencjał żinki e, w ти більш, ну, no, не добре слово, більш відповідальних в тих керівничих, може, функція, тому що кожна ділянка дуже, дуже відповідальна. Виховати добре дітей, що може бути більше. Не схожні зауваження, та? так, але бачите, деякі жінки мають амбіції, хочуть проявити себе теж в такому суспільному полі, не лише по периметру домашнього вогнища. Чи церква може їм щось запропонувати на сьогоднішній е... день, доцінюючи їх і одночасно не створюючи якихось нездорових тенденцій? Ну, напевно, може, тільки важливе, щоб не дивитися на стать, тільки дивитися на, на конкретні компетенції. Ze w grupie był archiepiskop z Sydney I on mówił, że w ich archidiecezji 70% różnych funkcji w diecezji e, Także kierowniczych funkcji W całej strukturze administratywnej mają żynki. Tak Także to no, jest możliwe e, w, Tu dotarliśmy do temy diakonatu żon na mój moje wrażenie że nie obgwarowywało się o ta tema. To była dla dyjakich było ważne, Kto no Niemcy na Szwajcaria, może des jeszcze z innych krajów dyjaki okremi osoby. Ale nie była jakaś to główna tema. Eee, ta propozycja, propozycja no, za, ci, zapis dokument i co Pytania diakonatu żinok jest witkrytym pytaniem. Szcze, no, ono tak nie znaju, jak ono tam <laughs> pomieściło się, to się... Jan Paweł II mówił, że to jest zakryte pytania. Nie może, cerkwa nie ma prawa tego ominiać. W historii cerkwy nigdy nie było diakonist, diakonatu w znaczeniu siaczeń. byli diakonisty w znaczeniu służenia. Tak już Papa Franciszkiem dużo jednoznaczno mówił dużo jednoznaczno że to niemożliwe. Tam jedna journalistka pytaje, czy młoda dziewczyna, jaka zaraz jest żywe w cerkwi, czy ona ma je może buty tybuty secesyjnego? Nie. Czy może duma buty dianu? Nie. Tak, że Деякі говорять, що як свячення, які як як має ці функції проповідування, що це можна розділити, і, і можливе, що жінка як в цьому в значенні служіння. Але ну, я тут не є також експерт. Жінки так, і так що... справді ви дуже слушно зауважили трохи раніше, що жінки і так виконують в церкві багато тих функцій, таких служіння свого до речі. Маємо, думаю, гарну нагоду згадати, що в Кам'янець-Підівській дієцезії ви теж активно можна сказати втілюєте. No, не в, це зрозуміло, що це ми тим живемо. Да? Також хтось, ну, щось нове, да? синодальність. З, з однієї сторони нове. Бо раніше так цього не називали цих процесів, які також завжди були, чи способу відносин. Ale one były w czarnych zgromadzeniach, jak się posłuchać każdego, co zawsze było ważne. Różnorodne rady, jakie są, jakich jak jakich trzeba zapytać, co jest, zawsze my się praktykujemy, ale no, co praktykowało się. Tak też Rolżinog, duże silna w naszej ekonomicznej Radzie w Kamienicy Podolski Diocesji jest sestra Monachina, duże cienno jej i jakby toczka zoru, troszkę inny, niż inżynier szczenników i to no, jest je, je cinde, da? S -s u nas takóż sestra monachinya. Tak śo, na pewno my jest vid відкриті na na, na trzeba nie dewytycia, skażemo, jakby ideologiczno, ś maje buty 50% tkif, <grych> żinok. Tylko dewyć na konkretną sytuację, na konkretną żinkę, na konkretną yy, no, potrzebę, jaka jest, I i i zawsze je odsetek takóż synodalny, żeby potencjał Każdego, żeby rozpoznać wolę Bożą, bo jak słuchasz ludzi, to masz szansę rozpoznać tę wolę Bożą, i także, żeby potem wykorzystać potencjał każdego do, do wykonania tej woli Bożej. I tu, zrozumie, my wszyscy potrzebujemy do w wierze, ponieważ jest te rozpoznania, ale nie zawsze jest tak, że ostateczne decyzje, jakie przyjmuje autorytet, Чи настоятель, чи єпископ, воно є згідне з тим, що навіть більшість говорила, але навіть якщо є з більшістю згідне, то що люди говорили, ну, деякі де, де, де де, де, де мають іншу думку, тепер та дозрілість прийняти, прийняти. І тут, думаю, що варто зрозуміння синодальності да, да, дати ці два якби образи, які сино також використовував Євхаристя. W Ewkarystii każdy ma brać udział, czynny udział, aktywny, aktywny uczest, ale po swojemu każdy. Nie powinien sa czytać czytań, czy śpiewać czy To nie jest rola święcynika. Każdy ma swoją rolę. Każdy daje to, co dla tego służenia. A inny obraz, model jest rodzina. W rodzinie jest tato, jest mama, są dzieci, gdzie się, że ktoś musi przyjąć decyzję. Ale ważnych pytań, rodzice takusz mogą pytać i trzeba warto zapytać yy, dzieci i im wyjaśnić. Nie może takich że tak musi być i wszystko. już pojasnujesz. też takusz że my wchodzimy, mamy swoje widnosy, każdy ma swoją rolę. Tak, że babcik może sobie jak może zrozumieć, tylko w kontekście mamy, drużyny i dzieci. Tak, tak samo jak episkop jak ma sobie zrozumieć swoje służenie w kontekście ludzie jakie i Jomu, wierniemu, z jakim on pracuje, czy ich. Nie że jedynie z czy cara. Tylko co jest ta synodalność, co rozumienia, co my je powiązani, co mnie je lud boży po nazywają. to nazywamy, CC jakby klucz hermeneutyczny y, klucz do, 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 do zrozumienia także Для мене, що означає бути єпископом? І тут, власне, таке теж важливе питання, як всіх почути? Людей багато, голосів багато, є різні спільноти, хтось більш вкорінений в віру, більш присвячує своє життя такому духовному розвитку, хтось плитший, але теж себе шукає. Кожному щось потрібно інше. Як створити таку атмосферу поза синодом, де єпископ місця? Міг би всіх почути. Це, Чи повинен взагалі прислухатися до всіх ну, довкола? Практично неможливе. Це ну, неможливе, бо як можливе. Е, з, з, тому є ці ради, представники, е, також що підкреслювалося на, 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 на синоді і записане в документах синодаль, документі синодальному е, про те, що ну, ця дозрілість в вірі тих членів тих, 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 тих різноманітних рад. tam bardzo go mówiło się o sensie wiary. o jest ci sensus fidei, a, ale sensus fidei nie automatycznie przez samo Cze, kiedy ty żyjesz wiroju, Wtedy ten sensus fidei, ten sens wiary w tobie jakby działa. I warto zrozumieć, warto posłuchać każdego i kogoś, kto jest wrogiem tak, także warto poczuć. A co ty myślisz, czemu? I no kiedy może ty jakiś prawidłu dumku, takiej zaufania, że zrobić, czemu mówi na przykład dwórok cerkwi, a no bo tam coś spłochano u was, można na widz można na ale zrozumiło, kolej, że jesti proces rozpiznania woli Bożej, to słuchający, no na skąd kie możliwości słuchający, kozno i tak można dodate, no nie w każdej sprawie słuchajcie rady, tak, że chowaliśmy o pytania, jak ma je, buty szkaf Не треба збирати ради і всіх питати. Так. Але ну ті, які в цьому домі живуть, сховайте де краще. Теж ми це практикуємо. Да. Тобто Чи... є все ж таки потреба в тому, щоб чітко зазначити, що слухати це не означає кожному догоджати, і кожному -го. на поступки враховуючи те, що не завжди голоси, які лунають, розуміють до кінця про що вони ходять. Так. Є в цьому підсумковому документі, деякі номера, вісімдесят четвертий, 93, Duże konkretnie. Jakie można duże praktycznie wskazówki jak praktykować tak już każde nasze jakby z spięzania, tak, że tam to jaka jej tema. Skazate od razu kto ma jakie kompetencje, czy cie wryszuje może głosowania, czy ce je każdy ma swoją думkę, a potem my je ryszenia, no autorytetu, jaki tam odpowiadom kto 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 go ma w tej sytuacji dać odpowiednią informację, stworzyć umowy do modlitwy i, tak i tak dalej, tak dalej. Także są duże konkretne rzeczy, jakie można wykorzystać i ja przekonany że my dużo potrzebujemy. Potrzebujemy tego, da że my słuchamy więcej od innego, Nasze świadczenia słuchają więcej ludzi. Ale, no, może jeszcze raz, będę jakby mówić o tym, do siwy w Do znaczyć znaczy, że nie jest to demokratyczny proces, to jest eklezjalny proces. Św. woli Bożej. I bardzo często w historii wola Boża nie przychodziła przez głosowanie, czy przez głos większości. Tylko przez proroków, tak? jakieś kiedy byli przeciw wszystkim. Także tutaj ten balans, taką szkole my się na historii cerkwi, szczególnie właśnie, laty, no właśnie latyńskiej cerkwi i na przykład prawosławnej cerkwę. My zaczynali razem żyć. Była odna cerkwa. Dzisiaj my w, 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 w katolickiej cerkwie osobliwo latynińskiego obiadu w, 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 w obряdu, bogactwo charyzmu. Ordynów, zgromadzeń, duchowności, pobożności, ruchów, spilnot. Czego nie ma W prawosławnej cerkwi dużo du, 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 mało. Odna forma czynne życia. Jaka była? Je. Nie nie wiem czy będzie. No je. U nas wielkie bogactwo. Za wdzięki czego? Za to tego, że jest bardzo mocny wymiar hierarchiczny. Święty Franciszek przyszedł do, do swojego episkopa, i ten i zachrystił go powiedział: Dobrze, okej. Okay. Jakby tam rada parafialna czy decyzjalna, pewnie by odrzucić Franciszka, no bo stworzył skandal, bajtko przeciwko nie bardzo dobry precedens. <laughs> na, I na wieszczę nam zrozumiał, Zrozumiałe, jest niebezpieczeństwo, że może być złuszczywania władzy. Jak ktoś ma władzę? Jest, jest niebezpieczeństwo. Tak. No tako, również i to mocno podkreślało się na synodzie, że kalerykalism nie jest problemem świątynników. To jest problem każdej rodziny, jaka ma władzę i chce, żeby no, wszystko było pod kontrolą. I takoż samo kalerykalism w jakich krajach, jest bardzo mocny. Nic nie zrobi, Zabronia tobie by odpowiadać, zabrania to by gdzieś pojechać, służyć. Tomuś, bo świątynik no, ma być posłusz, posłuszny. Ці е, раді парафіян. Mm -hmm. Це конкретне випадки в Німеччині чи в Австрії, що ти часто над... дуже обмежена. Надмірна так? влада mm. тої ради, вище згаданої, створює теж такі напругу і не дає розвиватися mm. спільноті. І, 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 і ці же зараз спробую, так я розумію, щоб pojedna ty ci wymiar wymiar hierarchiczny autorytetu jaki jest w cerkwi jaki jest v cérkvi, Chrystusa to Христа, тобто від Ісуса Христа маємо Petra I episkopi apostal. Konferencija episkopata ne je ved Izu Христа, bezposredno. Це nie je z Božog. Це duże korzystne tivo, pomagaje ale autorytet bo już noj episkopa musi być zachęщены to on wiedzieć ja widysu zachrysta. I takąż potem no i w parafii to jakby przedłużenie jest w każdej parafii tak. I to porządek, który rozwój. I i przyrodny porządek, jaki jest niezbędny, tak? żeby ktoś robił decyzje, ale to jest coś więcej. Coś więcej, tak? Nie taki przyrodny, tak? I jak Bóg tak zachotił, beruje się ja do moj taką naszą grzchność. Nasze słabki, nasze zależności, żeby te odkrycia, jakie Bóg zrobił w Jezusie Chrystusie, dla pasji całego ludztwa i niezbędne dla każdej osoby, w ono było zachyszczone przez ten wymiar hierarchiczny. Tak więc Święty Duch stale stworuje nowe charyzmy. One, tak jak jest z historii pro Jana i Petra, a szczerze, pierwszy I jakby ta charyzma pierwsza, ale czeka na potwierdzenia od Petra da. i tak, tak jest w Cierpiu tak, tak było da. i CNO mnie wydaje, że ten dokument jakby CNO zachęca nie jest końcem procesu da. tak już stworzony było 10 synodalnych synodalnych grup studyjnych grup jakie zajmują się Складними питаннями, які вимагають більш, може, професійного не знаю, знання. Тобто І... немає небезпеки, що це шлях до секуляризації певний, до розвалу ієрархії, no, хто, хтось може це використувати, так? Так, як бачимо групи, синодальні, синодальні групи в Німеччині, де спочатку, як передавали, скажімо, відповідальність в парафіях для мір'ян, ніхто не думав, що. Може бути щось таке, як є сьогодні. А? Ці проблеми, які вони мають. Це no, Сеперетусім... теж урок для решти, зробити висновки с... Зновки, з цього. що мусимо. Ну, без... Найбільш важлива є віра. Якщо маємо віру, то це знарадня буде нам служило. Як без віри, ну, то не зрозумієш, що це є церква, що це є віра. Будеш без... Як не будеш мати віри, ну, будеш <laughs> все пояснювати, що zna... сказати, залишитися назвою католік. ale multipriatym świtom. No nas, Bo świat wkoło nas jest inny, nie jest chrześcijański świat. I to jest i wyklęk, że nie chodzi być drugim sortem, czy trzecim sortem. W czymu społeczeństwie zawsze my byli ważni. A teraz w Europie my kto? Z tak, od elity do Ginesa. Saśniek i byli zawsze na tych salonach intelektualnych. A zaraz, jak się ty skażesz to, co naucza cyrkwa o rozumieniu homoseksualizmu, dla ciebie nie ma miejsca. Tak, żal. No tak, taka jest ta sytuacja. Prawda przestała być pożądana. Tak, tak i to, Dabu Gatyoch, jakby zmiana poglądów, na moją na moju, na moju ona jest na nie problemami intelektualnymi, tylko egzystencjalnymi. Że na no, boi się być odciętym społeczeństwem a żeby nie być odkinął a jednocześnie, żeby żeby przekreślić przed sam sobą swojej spadszczyzny, zmieniają spadszczyno. swoje poglądy, choć pomiato jakby wiru. I to, no, to борьba jaką my також mamy w Ukrainie, Ona nie, no, ona jeszcze nie jest tak, tak, tak radykalna, ale takóż se widzimy, rozminą moralności, czystoty dochilubnej, wierności podróży. To to, co wcześniej się rozmawialiśmy o Szczynka, a dzisiaj? Вже mm. не говорять того, що раніше. Чому? Mm. Тому що суспільство помінялося. І тепер, щоб ми зберегли свою ідентичність і були тим світлом і, і, і ну, виклик для кожного з нас. Тепер це вимагає більшої відваги, ніж ну, певно, так. колись це було обов'язком, тепер воно вимагає. Крім обов'язку, тепер ще вимагає певної відваги. Oh. Такої. Ну, за завжди, Бути християнином завжди Завжди, вимагало да? відваги. так? Реально бути християнином, тому що ну, бути як Ісус Христос. Це завжди Виток, щось місії планети. Да? Любити ворога, пробачати, бути чесним, Басна, реально. Це... Любити не... ворога. На завершення хочу вас теж запитати, чи ви мали можливість на синоді десь говорити про Україну, нагадувати людям про те, що в нас зараз відбувається. Ну, в індивідуальних розмовах, передусім, крім того, також було до нас. Italyska Akcja Katolyka zaprosiła nas na taką modlitwę za Ukrainę, jaką transluwali tam do swoich, to razem z Episcopami Kreuz Katolyskim, and Pani Maria Sawą samą дуже harne sвідчення dała. A tak to w rozmowach indywidualnych. We mamy zustą Francisco. przedał witania. Ce nie była, że może też trzeba było zustryć, Cie prosto kroteńko, więc zapytał tylko procusi mi, jak on Dytyn Ochrestef z biskupem mhm. Leonem, czy, czy jak tam, mówił, no dytyna, dytyna Czerchowa. O, o, <ścoughs> dobre. dobrze. <śpiew> to doba, to ja wam dużo dziękuję. Dziekuje.